When that thing starts moving, and it will, you'd better know what to do.
Siemanko, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Moi drodzy, dzisiaj... No, ostatnio było o piórach, teraz o tym, jak w miarę łatwo pokonać anioła pustki. Zacznijmy od tego, jakiego ekwipunku będę używał. Z góry zaznaczę, nie jest to najlepsza broń, jaką możecie użyć yy, na anioła, ale jest wystarczająca. Najważniejszy w tym, co wam dzisiaj pokażę, będzie A M P. Zarkuwy nie jest już taki dobry, jak był kiedyś. Dalej jest to mocna broń, aczkolwiek no, na anioła aż tak dobrze się na razie nie sprawdza. Myślę, że nawet lepiej pójść na anioła w kilka osób, bo wtedy nawet z Zarem bardzo fajnie to będzie współgrało, zwłaszcza jak będziemy wchodzić do środka anioła, ale o tym za chwilkę. Tutaj też odpowiadam na pytanie, jakiej konfiguracji używam w Zarze Kuwy obecnie. A więc wygląda to w ten sposób, taka konfiguracja, taki Riven modzik. Mam nadzieję, że wszystko tutaj widzicie. Arkan. No i tutaj e, oczywiście mutator karabinowy, żeby każdy rodzaj amunicji pasował, żeby tej amunicji mimo wszystko nie brakło. E, dalej, ja tak naprawdę będę bił anioła przy użyciu swojego e, skażonego Zawa, e, Plakripata. E, tutaj też, o, zobaczcie sobie na szybko konfigurację, jakiej będę używał. O, taki piękny Rivenik. Arkan, nieważny. Eee, a, jeszcze chwila, o. Tutaj macie konfigurację tego ee, Plakripata, tego Zawa, aczkolwiek pokazywałem ją chyba z dziesiątki razy. E, przesadziłem, to jest może z czwarty, piąty raz. Oraz przede wszystkim powinniśmy mieć Maduraja jako szkołę fokus wybraną. E, I na pewno musimy mieć odblokowany w stu procentach atak pustki, dzięki czemu w środku przy pomocy operatora błyskawicznie zjedziemy tam życie czy tarczę aniołowi. I jeżeli chodzi o mm, samego Zawa, chwilunia, tutaj muszę przejść do operatora, samego Ampa, pardon, wyposażenie. Najbardziej polecam Ampa E, to jest ten? Tak, siedem siedem siedem, e, chwila. O, tak, tutaj są e, jego części oczywiście. Klamora, Propa i Certus. E, to są części e, Zawa, który sprawdza się najlepiej na mm, aniołka, Arkana. Na razie w ampie mam jedno, jeszcze mogę coś tutaj dodać, ale mówiąc szczerze, nawet nie wiem co i chyba jeszcze mi czegoś brakuje tutaj. A, dobra, na Chryzalicie mus-, e, mogę to sobie dokupić drugie. Ale ten jeden, e, amp, który, ten jeden arkan do ampa, który mam, e, w zupełności tutaj wystarcza. A więc, moi drodzy, widzimy się już na misji w czasie, kiedy uda mi się znaleźć e, anioła. Oczywiście, aha, e, będę udawał się na tę samą misję, e, na jaką udawałem się w czasie poszukiwania piór. Jest to właśnie eksterminacja Halako. No dobrze, moi drodzy, anioł pustki, uśpiony anioł pustki, zlokalizowany i stoi tutaj za mną. Można go też zlokalizować, bo e, rzeźb temu podobnych mamy kilka po drodze. A więc jeżeli e, chcemy się upewnić, czy rzeźba, e, której poszukujemy, jest faktycznie aniołem pustki, możemy też zrobić to po dźwięku. O, jest takie charakterystyczne wołanie, yy, takie taki płacz czy coś takiego. Yy, no i oczywiście mamy jeszcze kwadracik, yy, znaczy no tej informacji, napis głoszący obudź anioła pustki. Ja to teraz robię.
That's a Void Angel in the making. Best be ready.
Pokażę wam też, jak obecnie działa ta konfiguracja Zara. Yy, oj, nie zmieniłem. O, to ma być to. Te kule zniszczymy przy pomocy operatora. Jak widzicie, zadaje jakieś tam obrażenie i to nie małe. Pewnie jakbym był nastakowany, to byłoby jeszcze lepiej. O, on też potrafi tak uwięzić e, mojego Warframe w takiej kapsule. Też używamy do, do jej zniszczenia e, rzecz jasna operatora. Ale czasem przyszedł do potężnej ofensywy, czyli zbił mu jeden z tych trzech pasków zdrowia. I po zbiciu tego zdrowia, o, pokazuje się taka kula, do której musimy wskoczyć.
The angel is trying to retrieve the void so it can heal.
Możemy to zrobić przy pomocy, o, naszej postaci i operatorem wchodzimy na taką okrągłą arenę.
Follow it and stop.
I teraz przy pomocy naszego ampa atakujemy go. Ja specjalnie zostawię go na połowie życia.
You can't hurt it while those dimensional orbs are out.
O, bo teraz pokazały się takie orby i musimy je złapać.
Use your void cutter to absorb.
Po wylądowaniu e, te orby dają nam jeszcze taką aurę. No, ja nie jestem dobry w łapaniu tego. Dają nam jeszcze dodatkowy atak od ognia do Ampa. Anioł pustki się przenosi. I wtedy musimy go dalej tutaj nawalać. O, jak zginiemy, automatycznie zostajemy znowu wyrzuceni do tego świata. Musimy tutaj wrócić. Ja poczekam, aż anioł przeniesie się z powrotem, o, na środek areny, aby go zlikwidować. Poszło. I teraz można zeskoczyć w dół, aby pominąć animację powrotu. I znowu atakujemy anioła pustki, jak tylko pojawi się jego H, y, poziom H P.
Body and soul.
O, zawaniam nastakowanego. Ale i tak dosyć szybko mu zaraz zbiję tą resztę H P. I teraz wracamy do tego świata. I zobaczcie, ja teraz użyję umiejętności pod krzyżykiem do Ampa. I zobaczcie, jak szybko schodzi tarcza. Już po aniele pustki. Wracamy do głównego świata, do głównego ciała. Stakujemy sobie Ampa, e, ja stakuję sobie broń. I teraz wystarczy go po prostu całkowicie uśmiercić. W nagrodę dostajemy pióro, sterówkę. No i jeżeli już w międzyczasie wykonaliśmy misję i zdobyliśmy tam pióra, które chcieliśmy, ja akurat tej praktycznie nie zdobywałem piór, to możemy kierować się do wyjścia. Eee, raz jeszcze powtórzę, eee, Warframe nie jest jakiś super eee, konieczny do ubicia anioła. Może mieć każdym, byleby się w miarę utrzymać z jego zabiciem, w, w czasie jego zabijania. Broń. Polecam jakiegoś shotguna, może właśnie e, hek kuwy. Mm, broń biała też, jak widzicie, daje radę, tylko że wtedy trzeba mieć jakąś e, dobrą e, w miarę broń i postać, żeby po prostu ustała przy e, aniele pustki. Mm. Co tam jeszcze? Aha, i przede wszystkim A M P siedem siedem siedem. Na pewno jedna osoba mm, musi mieć Maduraja, jeszcze może być e, chyba ktoś, kto ma Unairu, aby zbić pancerz aniołowi pustki. Albo możemy iść przy, przy pomocy Nyx, aczkolwiek nie pamiętam, czy efekt um, właśnie z Unairu, czy tam od postaci, które zbijają pancerz, działa też na anioła pustki. Ale to pewnie dostaniecie też w napisach w, w międzyczasie.
No i tyle, moi drodzy. Jak widzicie, e, sprawa jest dosyć szybka, zwłaszcza z odpowiednim ampem. On g- robi główną robotę, skraca nam czas e, walki o dobre parę minut. A więc, moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Jeżeli ten film wam się podobał, koniecznie zostawcie ocenkę oraz suba z dzwoneczkiem, jeżeli e, chcecie być na bieżąco z tą serią oraz seriami Zagrajmy, które pojawiają się na moim kanale. Moi drodzy, a więc e, jeszcze zachęcam was tylko do e, przejrzenia poprzednich e, materiałów z serii poradników oraz do zapoznania się z seriami Zagrajmy, które opublikowałem na swoim kanale. Moi drodzy, wielkie dzięki za oglądanie. O, dobra, bym zapomniał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.